Siemaneczko! Z tej strony Polak. Ojciec mnie zaczął przymulać, jak włączyłem nagrywanie. Yy, dzisiaj nagrywam z serwa Pokrzywa. Freebuild. Ze mną jest Bazłoj i Emko. Przywitajcie się, moi drodzy.
Witam.
Szczęść Boży.
Przywitałem się.
No, na czacie, czekaj.
Napisałem.
Nagrywam. Yy, gram na... O, to jest mój serwer, gram na innym niku, żeby nie było. Wszystko, co tutaj będę sobie pykał, postanowiłem nagrywać. Spawn wyszedł nawet potężny, nie wiem czemu, sklepik, takie tam bajery. Pierwszą rzeczą, co muszę zrobić, to enchantnę sobie rzeczy. Kamienna to, to enchantnę załóżmy. Za pierwszy level wydajność jest na kilofie. J P Gandzia.
A właśnie, a przy okazji powiedzcie, czy mój skin wygląda jak dziewczyna.
Wygląda, kurde, to jest murzyn, jak dziewczyna.
Nie? To jest murzyn po prostu.
Jak murzyn, jak to jest baba jakaś?
Nie!
To jest niemożliwe.
Zobaczymy, zobaczymy. Nie jest baba. Nie ma kucyka nawet z tyłu.
Ale ma za to długie włosy.
Skąd tutaj tak dużo tego mięsa?
Mięso było w skrzynkach?
No weź, zobacz.
Który?
Tutaj na górze.
Gdzie na górze? Nie zapominaj, że jestem na zwykłym graczu i nie mogę to otwierać, ani nic.
Nie, ale tu... A, tutaj, tutaj, o.
Mogę sprzedać jedynie.
Spoko.
Właśnie nie wiem, jakiś debil, znaczy jakaś, jakiś gracz tu mięso pełno wrzucił.
Jakiś debil.
Tutaj mamy coś ten. Dobra. Oczywiście bazo jeździ na moim skinie. No dobra. Niech będzie. Dropnę tutaj trochę śmieci. Zaraz się i tak usunie. Pewnie tamci zbierają wszystko.
No, a ten murzyn wziął je tak.
Bawię się w kosz.
Co mnie bije? Zombiak! Wy... Zaradenne, czy pół, pół, trzy serduszka.
Nie wiem czemu, ale jakoś nam na razie nie wyszło, żeby tutaj wyłączyć yy, to, że moby nas mogą bić. Znaczy tak, wyłączone było, ale znowu moba ręka nie działała poprawnie. Włączymy, moba ręka działa poprawnie, znowu nas biją.
Nie no, fajna, nie wgrałem. No nie.
O, pięć bali za stówkę sprzedałem, spoczko. Dobra, udajemy się na surowcową. Wrzucę sobie jeszcze Ender Chesta do Ender Chestu. Znaczy nie tutaj. Warp.
Ja jakby coś zaraz dołączę.
Tak? Dobra, warp surowce. Oczywiście yy, Pazo już tu był.
Eee, Bazowi dodałeś ten plugin, że e, możemy się z te koniami tepać?
A, nie, nie grałem właśnie.
No to nie będę na razie konia oswajał. Jakiś kawałek jaskini. E, co zauważyłem? Ktoś grał, tutaj jest jaskinia, której, która jest nieprzeglądnięta do końca. To chciałem ją obejrzeć. Znaczy przejście po niej. E, a on co ma? Łopatę? Yy, zaraz, zaraz, w tamtą stronę.
Czekaj, gdzie ty jesteś? O lol, są... Konie tu są.
Co tu jest?
Konie w zagrodzie.
A to nie przypadkiem mój?
Nie wiem.
Oj, oj, oj.
Ej, zgubiłem cię, Polak.
Co?
Zgubiłem cię.
Pobiegłem tym tunelem tam. Troszeczkę węgla się przyda. O, jaki fart! Jaki fart!
Jak to znalazłem?
Oczywiście drewna sobie nie wziąłem.
What the f... Super.
Bazu, jak idziesz, to weź drewna skombinuj trochę.
Mm. Kurde!
Da się to tym wykopać? Niestety nie. Sss. Drewno, drewno jakieś skombinuj u góry i się tepnij dopiero. Gracze mają oczywiście możliwość T P A, ustawienia set homa. Będę się starał dostać V I P a od Bazłoja na to konto, żeby móc mieć właśnie dwa set homy. Super V I P nie, bo co tam tam. Aż taki ważny chyba nie jestem. Właściciel serwera, nie?
Ej, czemu te moby zadają tak dużo damage'a?
No bo tu jest normal ustawiony, ty pewnie zawsze na peaceful grasz.
Jeszcze zombiak, kurde.
Nie, chyba muszę dać na mapie, e, albo trzeba zrobić na mapie tej na spawnowej e, peaceful. Gdzie ty żeś mi tu się gandzia tepnął?
Ło, jestem i nic nie widzę.
Jaskinia. No, niestety jestem biedny w pochodnie i pewnie na filmiku też będzie ciemno. Bardzo.
Kto chce V I P a?
Mi dałeś dać.
E, wiesz, yy, przez co mam takie błędy?
Przez co?
Przez Optifine.
Serio?
No.
Już masz. Weź coś napisz, okej. Albo dam ci rangę youtuber.
A działa?
Chyba tak.
Ale youtuber... No tak, youtuber ma V I P a, dobra.
Na, napisz coś. Okej.
O, i gitara. A, po co mi? Aha, żeby skraftować kilof potrzebuję dwa patyki.
Ej, czekaj, ja gram z tobą. Daj mi coś.
Masz to drewno? Bazłoj.
A, czekaj, idę na warp warp. O,
Widzę, że, widzę, że ktoś tu się wyposażył w pochodnie.
wiesz, to na pewno nie jest Marcin Kot.
Serwer FreeBuild zrobiony przez Polak, Climax, J P Gandziarz, czyli M-Kod. Właśnie, M-Kod, jak na ciebie mówić? J P Gandzia, czy M-Kod, czy...
M-kod, zwyczajny M-kod.
No.
Ja, no to ja będę mówił do siebie Marcin Kot.
Nie.
Marcin
To tak się nie nazywa. I nie mów tak do mnie.
Kot.
O, mówcie dla mnie kot. O.
M-Kod lepiej brzmi.
No. No tak, z tym M.
Oj Boże. Przydałoby się trochę pochodni. I kilofiki.
Wiecie, ja mam takiego fajnego moda, że mi oświetla ten teren, jak trzymam na przykład pochodnie.
Pochodnie w ręku.
No.
No. Yy, a jeżeli mi pamięć nie myli, można plugin zrobić.
Dobra, to jest...
Plugin.
Jaki plugin?
Że jak trzymasz pochodnie w ręku, to ci teren dookoła oświetla.
A, no. Ej, mam drewno.
No to tepaj się.
O!
To daj no.
dziesięć drewna.
Daj no.
Dam ci połowę.
Złoto widzę, znaleźliście.
Znaczy, ja tutaj ogólnie wszystko szukam. Żeby nie było. Ej, drewno skopiowałem.
Ale jak?
Ej no!
O! <laughs> Nie, no co to było?
Pewnie bazą mi całe ity zabrał.
No.
Tak, <laughs> właśnie. Widziałem to.
<clears throat>
Yy, daj mi ity.
A jakby coś, ja tylko patrzę... A właśnie, nie mam.
LOL! czterdzieści siedem rud węgla, y, złota, y, żelaza. Daj mi połowę.
Po co ci?
Żeby mieli żelazną zbroję.
Tak, zbroję! Przecież ja zrobiłem dwa craftingi.